W tym tutorialu pokażę Wam, jak wykonać skandynawskie oczko lewe. Skandynawskie oczko lewe będzie wyglądać dokładnie tak samo jak kontynentalne oczko lewe, natomiast różnica wynika w sposobie przerabiania nitki pracującej. Aby przerobić oczko na lewo w sposób skandynawski, trzymamy naszą nitkę pracującą z tyłu za drutami, tak jakbyśmy przerabiali oczko prawe. Następnie nie wbijamy się w nasze oczko na lewym drucie, tylko prowadzimy nasz prawy drut pod nitką pracującą i dopiero wbijamy się w nasze oczko na lewym drucie, w jego przednią nóżkę od prawej do lewej strony w ten sposób. Następnie przekładamy drut prawy pod nitką pracującą, czyli robimy coś takiego pod nitką pracującą i wracamy do przodu prawym drutem i teraz przeciągamy drut i nitkę pracującą przez oczko i powstaje nam, słuchajcie, oczko lewe, które wygląda dokładnie w ten sam sposób jak oczko kontynentalne lewe, dokładnie ten sam sposób ułożenia. Pokażę Wam jeszcze raz, parę razy, jak to wykonać. <clears throat> Przekładamy prawy drut pod nitką pracującą, wbijamy się w oczko tutaj od przodu, od prawej do lewej strony. Następnie przekręcamy nasz drut i prowadzimy drut znowu pod nitką pracującą w ten sposób. I teraz cofamy nasz drut do przodu i przeciągamy drut przez oczko razem z nitką na pracującą. I powstaje nam oczko lewe. Jeszcze raz łapiemy od spodu, wbijamy się w lewe oczko, prowadzimy drut pod spodem, pod nitką pracującą i przeciągamy drut i nitkę pracującą przez oczko. Jeszcze raz. Prowadzimy drut pod spodem, wbijamy się w nasze oczko, przekręcamy drut i prowadzimy go znowu pod nitką pracującą, przekręcamy drut do przodu, przeciągamy przez oczko i powstaje nam oczko lewe. Oczko kontynentalne lewe i oczko skandynawskie lewe tak na dobrą sprawę można stosować zamiennie, ponieważ dają one dokładnie taki sam efekt i to, które oczko wybierzemy, sposób przerabiania tego oczka zależy tak na dobrą sprawę od naszych preferencji.